Kiedy Ania odziedziczyła stary dom po dziadku, wszyscy ostrzegali ją, że budynek jest dziwny. Nie wierzyła w przesądy, dopóki pierwszej nocy nie obudził jej cichy, przeciągły szept dochodzący z poddasza. Brzmiał tak, jakby ktoś mówił tuż nad jej uchem, choć była zupełnie sama. Następnego dnia znalazła w prochu na schodach odciśnięte ślady bosych stóp, małych jakby dziecka. Ale dom od lat był pusty. Drugiej nocy szept wrócił. Tym razem wyraźniejszy, urywany, jakby ktoś próbował powiedzieć jej imię, lecz za każdym razem urywał się w nieludzkim charczeniu. Ania zebrała się na odwagę i weszła na poddasze. Drzwi zaskrzypiały, a gdy je otworzyła, w środku panował zupełny chłód, taki, który przenikał do kości. W rogu stało stare lustro, pokryte pajęczynami. Zbliżyła się i ujrzała w odbiciu coś, czego nie było w pokoju. Drobną, bladoszmaragdową sylwetkę dziecka z wykrzywioną twarzą i oczami czarnymi jak studnie. Postać wyciągnęła w jej stronę rękę, a szept po raz pierwszy zabrzmiał wyraźnie. Nie powinnaś wracać. Wtedy zrozumiała, że lustro nie odbijało rzeczywistości. Ono ją wciągało. A to, co szeptało, nie chciało jej ostrzec. Chciało, by została zamiast niego.